Witajcie moi kochani, witam Was w kolejnym e, vlogu. Dzisiaj jest e, piątek i dzisiaj wybieramy się e, na przejażdżkę e, do lasu. E, jest godzina w pół do jedenastej. Jak widzicie, e, niektórzy <laughs> jeszcze o tej godzinie e, śpią w najlepsze i chciałam powiedzieć, że e, mój piesek nie wychodzi na dwór wcześniej niż o e, godzinie jedenastej. Czasami się zdarza, że rzeczywiście musi wyjść <laughs> wcześniej, ale to e, z taką em, no, wielką e, niechęcią wychodzi, więc jak widzicie, e, niektórzy jeszcze wypoczywają e, i się byczą, a my dzisiaj zaczynamy dzień e, wspólnie i e, ja idę się ogarniać, a Wam życzę miłego dnia. E, Właśnie nagrałam dla Was e, Get Ready With Me i tutaj są wszystkie produkty, które używam e, na co dzień, czyli tak naprawdę nie jest ich aż tak dużo. Korektor, bronzer, róż, rozświetlacz do brwi, do oczu, em, tusze do rzęs, korektor i pomadka i oczywiście moje e, wszystkie pędzle, których używam e, do makijażu, więc uważam, że, e, że tych produktów nie jest dużo. Dajcie znać, czy Wy używacie e, więcej, czy mniej, e, czy może w ogóle się nie malujecie latem. Jeszcze Wam się e, dzisiaj nie pokazywałam, ale nie miałam w ogóle czasu, ponieważ, a czy czasu no nie miałam, no nie miałam, bo chciałam Wam nagrać e, Get Ready With Me i teraz jeszcze tego vloga kręcę i muszę te kosmetyki e, posprzątać i tak się właśnie e, mój dzień e, kręci. Muszę za chwilę Wam e, zmontować ten, e, ten filmik, ten Get Ready. Powiem Wam, że te włosy mnie <laughs> tak denerwują, bo ta grzywka mi e, wypada i nie lubię ich tak nosić, ponieważ wyglądam e, dosyć, e, dosyć dziwnie i chcę sobie takie e, spinać, ale mam jeszcze taką krótką grzywkę i ona mi e, wypada z tych spinek. E, I tak, za chwilę Wam e, zmontuję tego, e, tego vloga i puszczę, e, puszczę na, e, na YouTube, to znaczy do przesyłania, bo jak wiecie, przesyła mi się, będzie się przesyłać na pewno dwa dni, bo wyjdzie dosyć e, długi. E, I tak, i potem troszeczkę się e, pokręcę i e, jedziemy do lasu, za miasto, e, może też tam coś Wam nagram, e, no chociaż nie wiem, e, zobaczymy. I tak się będzie właśnie e, mój dzień, e, mój dzień miał. E, Jeśli chodzi o to, e, co, co ogólnie u mnie, to powiem Wam, że <laughs> odkąd jestem w domu, e, to, to tyle jem, że troszeczkę przytyłam. E, Nie, prawie niecały kilogram, to niby niedużo, ale e, jestem w domu chyba no z dwa tygodnie, więc e, niecały kilogram to jest e, dosyć e, sporo jak na dwa tygodnie i stwierdziłam, że koniec, że Żadnych jakichś tam ciast, słodyczy, e, tylko, e, tylko znowu wracam do takiej a, bardziej rygorystycznej <laughs> diety, ponieważ e, do października to ja bym <laughs> wyglądała tak jak e, kiedyś, więc muszę się troszeczkę ogarnąć, aczkolwiek e, latem jest e, trochę ciężej. Ja nie wiem, czy Wy też tak macie, na przykład mi w zimę jakoś chyba jest łatwiej się odchudzać, bo mm, no nie wiem, tak jakoś nic nas takiego nie korci, nie ma tyle, nie wiem, e, owoców, tyle no, no lody tu, takie ciasto, a w zimę to jest zimno, siedzimy w domu, nie chce się ani do żadnego sklepu iść, ani nic i no jakoś tak nie wiem, no w zimę jest mi po prostu e, łatwiej, łatwiej mi przychodzi ta e, cała dieta, a latem to jest tyle pokus, że, e, że szok, więc mam nadzieję, że do października e, powstrzymam swój e, apetyt. Dobra, e, ja na chwilę obecną idę e, montować ten filmik, e, żeby Wam się e, na jutro już e, pokazał. Mam nadzieję, że się pokaże, bo vlog e, ostatnio bardzo, bardzo długo e, się wgrywał. To już chyba nawet prawie całe dwa dni, bo wszedł dopiero e, o dwudziestej trzeciej dnia następnego, więc e, troszeczkę e, kiepsko. Dobra, ja lecę montować ten filmik. Będziemy jechać e, do lasu. Unia już się szykuje. Tak, szykuje się, kochana. Jedzie do lasu. Będziemy, e, może w lesie troszeczkę e, nagramy, nagramy, coś nagramy, pokażemy naszym widzom. Kochana, tak, kochana. E, nagrałem Wam troszeczkę e, coś e, z lasu. Ja właśnie zmyłam tą pomadkę, e, której nagrywałam Wam e, Get Ready With Me, e, ponieważ jadłam zupę, a ona jest ta z Maybelline, e, taka dosyć nietrwała i właśnie skończył mi się mój, e, e, moja pomadka peelingująca i niestety już ostatni, mm, ostatnie jej em, maźnięcie i niestety się e, skończyła. Jedziemy? Jedziemy. Śpi. Ona tak wypoczywa czasami cały dzień, tak? Cały dzień. No, więc co? E, ja chciałam tylko e, przyjść właśnie powiedzieć, że jest godzina, e, tak naprawdę to już jest pół do drugiej, kurczę. O trzynastej zaczęłam jeść zupę i tak, tak długo jadłam, że już jest prawie pół do drugiej. I wychodzimy, jedziemy i zabieram Was ze sobą.
Okej, jesteśmy już w lesie i tak naprawdę już ponad kilometr za nami. O, tam moja mama była, ale ona nie chce występować we vlogach, więc, więc nie. Jesteśmy w Łącku, za miastem. Spodnie dzisiaj wyjątkowo długie, bo powiem Wam, że oj, tutaj nawet Punia jest, że niby, nie wiem, no mówili, że będzie chłodno, ale powiem Wam, że jest słońce dosyć duże i jest właśnie gorąco. Ja założyłam bluzkę na krótki taki, na bezramionczek, więc, więc tutaj w górę mi nie jest za gorąco, ale za to w nogi jest mi ciepło. Punia, chodź. Chodź. Kto tam woła? Pan woła? Zobaczcie, jak idzie rowem. Chodź, Punieczko. Gdzie tam idziesz? A tutaj za chwilę już samochody jeżdżą. Co prawda dzisiaj, e, dzisiaj nie ma za dużo, bo jest piątek e, przed, przed południem. Po południu. Chodź. Nie wolno, chodź. Chodź, Punia. Chodź, pani idzie, papa. Chodź. No i tak. Tak się właśnie nasz e, spacer e, miewa. Idziemy dalej i potem się do Was odezwę. Jesteśmy już na miejscu. Nasza wycieczka w lesie to zaledwie cztery kilometry, ponieważ Punia bardzo, bardzo chciała iść już do samochodu. Gnała co sił i wracała. Co jesz? Trawę jesz? No więc tak. Tak tutaj właśnie tam jest, tam jest parking i tam można sobie zaparkować. I tutaj jest taki fajny teren. No tam moi rodzice. Taki fajny teren, same lasy. Tutaj Punia oczywiście do mnie przydreptała. A ja sobie zjadłam jogurt, bo właśnie jest godzina szesnasta, więc taki jak gdyby podwieczorek, więc jadłam sobie jogurt, wzięłam. O, może tak będę nagrywać. O, i może tak mnie będziecie lepiej troszeczkę widzieć, bo położyłam sobie nogi i mogę sobie oprzeć aparat. Pewnie będzie troszeczkę się trzęsło i nie wiem, jaki jest obraz, no ale tak sobie właśnie siedzimy i powiem Wam, że chmury troszeczkę się zbierają i chyba pogoda się zmieni, bo niby było tak gorąco, ale, ale miało o siedemnastej padać i powiem Wam, że tak Coś mi na tą pogodę e, wskazuje, że będzie jednak padać. Boże, jakie te lustrzanki są e, ciężkie i podziwiam e, osoby, które kamerują cały czas lustrzanką, bo mi się ręka trzęsie i tak mi po prostu chodzi, więc na tą chwilę kończę i pewnie odezwę się już do Was z domu, bo tak mnie boli ręka, że już e, nie mogę utrzymać aparatu. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć o paznokciach, bo ten paznokieć mi się złamał, jak widzicie tutaj na końcówce. Jestem taka zła, bo jestem w fazie zapuszczania i używam tą e, odżywkę z Golden Rose e, Black Diamond i ona się u mnie zupełnie nie sprawdza, paznokcie mi się łamią i właśnie jak tylko wrócimy z tutaj stąd, z tego lasu, no to idę sobie do Rossmanna kupić swoją odżywkę z Eveline, ponieważ absolutnie nie, ona nic, ona nic mi nie daje tak naprawdę i muszę mimo tego wszystkiego, co o Eveline mówią, muszę do niej wrócić, ponieważ ona spełniała się w tej roli niezawodnie, więc tak, to na tyle. Wróciliśmy z lasu i tak jak Wam mówiłam o tych paznokciach przed chwilą, to zaszłam do, do Natury i tam myślałam, że dostanę odżywkę z Eveline. Niestety nie dostałam. Przyszłam też e, tak, Naturę, Rossmann i w żadnym nie było. E, potem weszłam do Hebe i także nie było. I wiecie co, jak wychodziłam, to znalazłam ostatnią osiem w jednym na półce e, takiej mm, wystawowej, o tak. E, to chciałam powiedzieć. I właśnie dorwałam i od razu dzisiaj chyba zmyję paznokcie i nakładam tą odżywkę, ponieważ ta z Golden Rose, tak jak mówiłam, nic kompletnie u mnie nie robi. I zauważyłam, wy mi, niektóre dziewczyny właśnie pisały, że u Was się paznokcie rozdwajały. Mi się nie rozdwajają tak one um, jakoś bardzo, ale niekiedy gdzieś, um, no, na którymś paznokciu miałam tak, że mi się e, rozdwoił. Więc nie jest to na wszystkich paznokciach, ale czuję, że jakbym to, jakbym ją dłużej używała, to mogłoby być nieciekawie. A jednak przy, tym, przy tej mm, z Eveline te paznokcie nie były do końca jakieś takie piękne, ale ona robiła, co miała robić, ponieważ paznokcie mi się nie łamały, więc wróciłam do niej. W Hebe jest za niecałe osiem złotych po promocji, więc jeżeli chcecie sobie kupić i używacie, to w Hebe polecam. I mówiłam Wam niedawno, jeszcze jak byłam w Szczecinie, że chciałam kupić sobie te gumki Invisibobble z... Um, one są... To są Tangle Teezer? Nie, a czy to są z tego, z tej serii? Chyba tak. No nie wiem, w każdym razie chciałam kupić te gumki i wtedy ich nie dostałam i akurat w Naturze jak byłam, to je dostałam i też były promocje chyba za czternaście złotych. Kupiłam sobie takie przezroczyste, nie wiem czy, czy widzicie. I tutaj mam paczkę. W tej paczce są trzy. Nawet nie wiedziałam, ja myślałam nawet, że są dwie czy coś takiego, nawet się tym szczerze mówiąc nie interesowałam i miałam do tej gumki obawy, dlatego tak długo zwlekałam z Z kupnem tych gumek, ponieważ te moje czarne, takie duże gumki noszę, tutaj akurat nie mam, e, taką dużą czarną gumkę i ona zawsze brzydko wygląda, ale ja, ja po prostu uważam, że takie gumki naj, najlepiej e, spinają włosy, związują i ta kitka nie, nie spada, a że ja mam ciężkie dosyć włosy, to się martwiłam, że ta Invisibobble nie da rady, a jednak powiem Wam, że daje radę, więc jeżeli macie obawy e, o tą gumkę, to, e, to myślę, że na ten moment jest spoko i e, mogę Wam polecić. Zobaczę jak później, czy ona się nie rozciągnie, czy nic się z nią nie stanie, no ale na razie jest e, fajnie. I kupiłam jeszcze e, sobie dwie konturówki, znaczy konturówki, takie kredki do konturowania, o może tak, z Kobo. E, Kupiłam je dlatego, że wcześniej, znaczy zawsze chciałam konturować na mokro buzię, ale ja miałam dużo kros, miałam dużo problemów z trądzikiem. I kiedy właśnie w tym okresie, kiedy miałam ten trądzik taki mocny, nakładałam dużo, dużo podkładu, używałam dużo takich produktów i zazwyczaj jak już na ten podkład nakładałam tą kredkę, to twierdziłam, że potem jak gdyby rozcierając tą kredkę na tym podkładzie, ten podkład mi się zmywa i zaraz mi się te krosty pokazują. A że teraz nie używam podkładu, stwierdziłam, że spróbuję konturowania na mokro znowu i kupiłam te kredki też pod kątem tego, że chcę Wam je przetestować w teście na żywo. Nie jestem w tym jakoś tak specjalnie dobra, nie wiem jak się za bardzo konturuje, więc najpierw sobie obejrzę tutorial, a potem spróbujemy wspólnie razem na żywo, na filmiku i zobaczymy, jak będzie się konturować. Jedna kredka to koszt dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, czyli prawie dwadzieścia złotych. Nie wiem, czy to drogo, czy tanio, no ale w sumie jakby brać pod uwagę dwie kredki, że dałam za nie czterdzieści złotych, dla mnie jest to naprawdę sporo, więc mam nadzieję, że uh, <laughs> że, że się sprawdzą, że się sprawdzą i że będę zadowolona i że będę e, ich używać, ponieważ to jest dosyć e, duża kwota. Więc tak, jest godzina osiemnasta siedem. E, ja po dziewiętnastej będę do kolacji, więc teraz przydałoby się poćwiczyć, ponieważ dzisiaj wyjątkowo nie ćwiczyłam e, po śniadaniu, czasami przed śniadaniem ćwiczę, e, więc muszę e, odbyć ćwiczenia i potem sobie zjeść kolację, a potem jeszcze może, może do Was się e, odezwę. Filmik z, z Get Ready With Me e, już się wgrywa na, kan- na kanał, więc myślę, że no dzisiaj to raczej nie, a dzisiaj jest czwartek, ale w piątek, no to jak już oglądacie ten vlog, to już e, jest na kanale, więc zachęcam do obejrzenia, a ja idę ćwiczyć i odezwę się później. Okej, trochę się ogarnęłam i teraz będę robić sobie maseczkę. Tylko zanim e, zrobię maseczkę, to oczywiście tonik i dzisiaj tonik, płyn micelarny. I dzisiaj mam już e, z tym olejkiem arganowym, ponieważ miałam ten różowy jeszcze z Garniera, ale już mi się skończył i miałam akurat ten na zapasie, więc zużyję ten. Bardzo, bardzo lubię, jak pachnie ten właśnie z olejkiem arganowym.
E, płyn micelarny i jeżeli jesteście ciekawe, to nawet e, na kanale robiłam, e, robiłam test, e, test na żywo z porównaniem tych e, dwóch e, płynów micelarnych, różowego i z olejkiem arganowym. I wyszedł naprawdę e, spoko i no zresztą nie będę Wam <laughs> mówić, obejrzycie e, sobie sami. Jestem taka zmęczona jakoś dzisiaj i nie wiem dlaczego. E, wcześniej wstałam, bo o dziewiątej trzydzieści i późno poszłam spać, więc, więc może, e, może coś w tym jest. I no tutaj mnie znowu coś wysypało, coś mam nawet na włosach, o proszę. Tak właśnie minął mi dzień. Nie wiem, powiem Wam, że naprawdę jestem bardzo zmęczona, tym bardziej, że ja też jestem alergikiem i, i takie, um, takie właśnie wyprawy leśne na mnie działają tak mocno uczulająco i potem chodzę taka trochę ospała, a jeszcze jak wezmę tabletki, to już w ogóle. Dzisiaj maseczka z Bani Agafi, witaminowa i polecam ją każdemu naprawdę i Wam też polecam. To jest już moja druga maseczka. Ktoś by mógł powiedzieć, że to druga maseczka to, to przecież nie tak wiele, ale powiem Wam, że ona jest bardzo, bardzo wydajna. Ja też używam nie tylko tej maseczki, bo jeszcze tam innych, więc, więc to też dlatego tak mi się szybko nie zużywa, ale powiem Wam, że mam ją non-stop, ponieważ lubię. Ona właśnie tak fajnie mi odświeża tą skórę, tak, tak ją troszeczkę rozjaśnia. No taka ona jest po prostu ładniejsza i chciałabym Wam jeszcze pokazać, zanim skończę tego vloga, tylko nałożę sobie tą maseczkę, pokazać maseczkę, która naprawdę bardzo mi się ostatnio spodobała. Z Tołpy, tylko nie wiem, jak ona się nazywa, chyba Dermo, Dermoface, coś takiego. No zaraz Wam pokażę, może najpierw o, zrobię tak i będzie szybciej. I za chwilę ją e, rozmarzę. Jeśli chodzi o te maseczki, to możecie je dostać na e, wielu stronach internetowych, takich z drogeriami, e, z kosmetykami, dro-, znaczy drogerie właśnie, które e, mają kosmetyki naturalne, to Trini kropka p l, Trini kropka p l, Skarby Syberii, chociaż ja osobiście Wam e, polecam Skarby Sy-, Syberii, fu, chociaż ja osobiście polecam Wam Trini kropka p l, ale widziałam też, że na Cocolicie sprzedają e, produkty z Bani Agafi, więc e, tam też możecie dostać. No ogólnie one są już e, wszechdostępne. Wszechdostępne. Chyba tak. <laughs> No, więc tak, e, maseczka się e, będzie robić, a ja Wam jeszcze tylko e, pokażę tą maseczkę, która mi się e, bardzo sprawdziła. Tylko wytrę sobie e, Palec i zaraz Wam e, pokażę. Mam nadzieję, że ją tutaj mam. Tak, mam ją tutaj. E, I to jest ta maseczka z... O, widzicie, no nie pokażę Wam, nie powiem. Ale to jest ta Dermosebio, coś takiego. Ta właśnie dla e, cery mieszanej. I no tak wygląda. I powiem Wam, że naprawdę bardzo fajna. Jedną taką saszetkę miałam na dwa użycia i to jest fajne w niej, ponieważ służy jako peeling, taki, no peeling taki mechaniczny, służy jako maseczka, czyli po prostu możemy ją nałożyć i służy też jako taki żel do mycia buzi. Jest wielozadaniowa i bardzo fajna, bardzo tak, powiem Wam, że ja ją użyłam jako maseczka taka, która tak jak teraz mam ją na twarzy i za piętnaście minut zmywam, jest taka fajna, ponieważ tak ona daje takie orzeźwienie tej buzi, taką, taką trochę miętę czuję, no bardzo fajna i tak czuję, że takie oczyszczenie jest perfekt, że ta buzia aż, aż tak trzeszczy mi pod palcami, jest taka oczyszczona, jak ją zmywam. Naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam, bardzo mi się spodobała, dawno jej już nie używałam, więc tak, jest już godzina dziewiętnasta osiem, vlog, no kończę vlog, no bo, no bo co? Idę jeść kolację, zmyję maseczkę i będę montować Wam filmy. Ja się z Wami żegnam, mam nadzieję, że spędziłyście miło ze mną czas, spędziłyście, spędziliście, o tak powinnam mówić. I do zobaczenia w kolejnych filmikach. Mam nadzieję, że już niedługo. Pa, pa!